Witajcie w kolejnym filmiku poświęconym zagadkom matematycznym. W tym filmiku mamy takie oto działanie do wykonania: piętnaście podzielone na pięć razy trzy. Tym, którzy się zastanawiają, jak to zrobić, przypomnę o czymś takim jak tak zwana kolejność wykonywania działań. W pierwszej kolejności wykonuje się działania w nawiasach, potem wykonuje się potęgowanie, potem mnożenie i dzielenie. I tutaj warto zauważyć, że kolejność jest taka jak w zapisie, oraz dodawanie i odejmowanie, które z kolei jest przemienne. Natomiast z wszystkich tych wymienionych działań mamy wyłącznie dzielenie i mnożenie w naszym. Aby prawidłowo wykonać nasze działanie, musimy stosować tak zwane obliczenia od lewej do prawej, tak jak jest na przykład napisane słowo. Zapiszę sobie tą strzałkę, aby ułatwić sobie późniejszy kierunek wykonywania tego działania. Jeżeli wpisywalibyście to zadanie w kalkulator, tak po kolei, jak ono jest tutaj zapisane, czyli piętnaście podzielić na pięć, a potem razy trzy, to wyszedłby Wam prawidłowy wynik. Zachęcam Was do sprawdzenia tego po tym, jak obliczycie to na papierze. Ale wpierw omówmy, co mogłoby pójść źle. Na przykład, gdybyście obliczyli to działanie jako pierwsze, wyszłoby Wam tutaj pięć razy trzy, a to jest równe piętnaście. Jeżeli natomiast podzielilibyście piętnaście przez pięć, przepraszam, piętnaście przez piętnaście, to wyszłoby Wam jeden. No i zapiszmy sobie tę liczbę. Prawdopodobnie komuś z Was coś takiego wyszło. Natomiast od razu Was uprzedzę, że jest to nieprawidłowy wynik, gdyż, tak jak wspomniałem, trzeba wykonywać to działanie od lewej do prawej. Po kolei każde dzielenie, mnożenie, tak jak ukazuje się w tym działaniu. Zatem w pierwszej kolejności wyliczymy sobie, ile to jest piętnaście na pięć. Aby to wykonać łatwiej, szybciej, ja zawsze zapisuję sobie takie działanie w formie ułamka, aby łatwo było mi to skrócić. W tym momencie zauważam, że obydwie liczby są podzielne przez pięć, zatem je tak skrócę. Przez pięć. pięć to jest jeden, tak. piętnaście przez pięć to trzy.
Taki wynik, czyli trzy pierwsze, to jest inaczej trzy. Zapiszę sobie to, co mi wyszło i dopiszę to, czego jeszcze nie liczyłem. Czyli trzy razy trzy mam teraz do obliczenia. Kto pamięta tabliczkę mnożenia, to wie, że to jest dziewięć. Jest to prawidłowy wynik. Gratuluję wszystkim, którym wyszedł taki wynik. Zachęcam również do odwiedzenia innych zagadek matematycznych. Jeżeli Wam się ta podobała, zostawcie tutaj lajka. Jeżeli rozwiązaliście to w jakikolwiek inny sposób, chętnie bym zobaczył Wasze rozwiązania. Możecie je napisać w komentarzach. Poza tym oczywiście zasubskrybujcie mój kanał i też zachęcam do wspierania go w inne sposoby możliwe na tej stronie. Dzięki jeszcze raz, do następnego filmiku.